Ktoś sobie chałupkę odnowił. A u mnie dzień świstaka. Czyli codziennie to samo. Próba przejścia jak największej ilości kilometrów. No teraz widziałem na mapce, już troszeczkę zaczęło ubywać. Tylko cały czas idę tą dziewięćdziesiątką jedynką. Nie jest to bezpieczne. Proszę bardzo. Zmieniam województwo. Teraz przez swoją stronę. Dobra. Dzisiaj pogoda jest taka pół na pół. Uciekam od, od złej, bo już w Gdańsku się psuje pogoda. Także jak najszybciej na południe. Troszeczkę słońce, chmury. Ale dzisiaj się fajnie idzie. Dzisiaj jest poniedziałek, ale jakiś taki mały ruch jest na tej drodze. Oby tak dalej. Idę teraz po takiej szutrowej drodze.
Tam widzicie w tle Grudziądz. I miałem właśnie odbić na Grudziądz w tej miejscowości, tej tutaj co ostatnio co byłem. Natomiast zagapiłem się i szedłem sobie cały czas na Toruń. No i taki skrót wybrałem, żeby już nie, nie iść dookoła. Także takimi polami będę sobie szedł aż do głównej drogi. Dzisiejszy nocleg jest mega. Dzięki uprzejmości jednych z Państwa, zobaczcie. Śpię na posesji, która jest ogrodzona. Wreszcie się wyśpię. Piękny ogród. Traweczka mięciutka. I tak wygląda moje życie. Tak to wygląda. O, jutro idę na Grudziądz. Jestem już bardzo blisko. No i potem dalej. Witajcie w kolejnym dniu mojej wędrówki. Jestem u bram miasta Grudziądz. Przejdę przez most. Zobaczcie. Przejdę przez most i tam już widać, tam już widać bloki.
Praktycznie po e, minięciu Grudziądza zmieniłem całkowicie klimat wędrówki. Już nie ma szybkiej trasy dziewięćdziesiątki jedynki, e, gdzie jest tam bardzo niebezpiecznie i trzeba iść poboczem e, sporo kilometrów. To tutaj sielsko, cisza, spokój. Samochód przejedzie raz na ruski rok. Asfalcik fajny. No i co, byle do przodu. dwadzieścia trzy kilometry już mam zrobione. Jeszcze muszę dobić pozostałą część do, tak żeby było czterdzieści, bo muszę robić czterdzieści, żeby się zmieścić w swoim czasie. Wszystko jest fajnie, tylko najgorsze o, na to w takich miejscowościach to są psy. Znaczy właściciele psów. Furtka otwarta i skaczą do ciebie. Jestem w miejscowości Czaple i zobaczcie, takie, taka malutka remiza strażacka. Mają stulecie. W dwa tysiące dwudziestym roku mieli. Taka niepozorna. Tak to wygląda. A zaglądniemy do środka, bo akurat jest udostępnione przez kratę. Może coś będzie widać. Tutaj może z tej strony. Taka sikawka konna. Tutaj jakieś pasy, czapki. Tutaj hełmy, piły, bosaki.
Także tak to wygląda. Dobra. Dobra, to takie krótkie, krótkie zatrzymanie, bo trzeba iść dalej. Słuchajcie, czasami lepiej jest chodzić niż latać. A to jest najlepszy przykład. O Jezu, zaraz sobie zobaczycie. To jest najlepszy przykład, że można, jak jest za szybko, to można przywalić w drzewo. Także spokojnie, spokojnie, z rozwagą, a na pewno dojdziecie do celu. Jest godzina szósta pięćdziesiąt. Wyszedłem już z mojego miejsca noclegu. Zobaczcie, piękne słoneczko, piękna pogoda. <clears throat> Licznik wyzerował mi się i muszę dzisiaj zrobić kolejne około czterdzieści kilometrów. Ostatnie dwie noce spałem u osób na, na ich posesji. Rozkładałem sobie namiot, więc było tak bezpiecznie. I to jest dobry pomysł na kolejną noc, może się uda. Na wsi dwie najpotrzebniejsze instytucje za mną, czyli w jednym budynku straż pożarna ochotnicza i sklep. I tu jest pewnie, tam gdzie te ławeczki, jest centrum spotkań. No bo co tu robić innego? Parę wiosek wcześniej spotkałem dwójkę takich młodych ludzi. No to siedzieli na przystanku, no i właśnie rozmawiałem z nimi, że no nawet się nie ma gdzie spotkać. Tylko na przystanku. Siedzą sobie. Dobra. Czyli od ósmej. No ale dziwne, że na wsi, na wsi kurde sklep jest od ósmej.
Nie będę godzinę czekał. Będzie następny. Jakaś drożdżóweczka. I można iść dalej. Tak to wygląda w drugą stronę. Jestem na rynku w Kowalewie Pomorskim i mam przerwę na śniadanko, czyli sok z pomidora, niby potas i drożdżóweczki, a później ruszam dalej. Jestem w miejscowości Czerników. No i powolutku e, dzień zbliża się ku końcowi. Ja też e, spróbuję znaleźć jakiś nocleg. Zobaczymy, czy się uda. Na razie muszę trochę wyjść poza e, ten Czerników. To wtedy spróbujemy do kogoś się wbić na trawę.
Szósta trzydzieści rano kolejnego dnia mojej wyprawy. Wczoraj doszedłem do takiej posesji. Zobaczcie. Tu chłopaki sobie grali w siatę. Zapytałem się, czy mogę się rozłożyć. Powiedzieli, że nie ma problemu. I tutaj właśnie kończę składać już namiot. No i trzeba gonić znowu. Licznik się wyzerował. Jestem, jestem trzydzieści chyba osiem kilometrów przed Włocławkiem. Także za trzydzieści osiem kilometrów jakieś większe miasto będzie. No i co? Minus to wszechogarniająca wilgoć. Bo zbieram się, zanim słońce e, podniesie się do góry i by coś wysuszyło. Wszystko jest mokre. I tak dzień w dzień. Zobaczcie, cały, cały namiot mokry. Wszystko mokre. Ciuchy też wilgoć złapała. Śpiwór. Co zrobić? Nogi bolą, ale trzeba iść.